Lot był trochę długi, trochę nam się opóźnił lot z Stambułu do Antalii, ale wydaje mi się, że wszyscy w miarę możliwych najwcześniejszej godzinie się położyliśmy spać. Wstaliśmy dzisiaj o 11:00. Mieliśmy już krótką sesję zdjęciową. Zjedliśmy obiad, jedzenie jest naprawdę na wysokim poziomie, jeżeli chodzi o takie wyjazdy. Pokój jest czysty, duży, wygodne łóżka, także nie ma na co narzekać. Bardziej czuć klimat wakacyjny, bym tutaj powiedział, bo dużo grup jest jakichś młodzieżowych, hotel jest ogromny, jest molochem i gdzieś trochę to wygląda tak, jakbyśmy byli na wakacjach w Turcji, ale mam nadzieję, że nas to nie zgubi, jestem pewny, że nas to nie zgubi, że dzisiaj pojedziemy na halę, będziemy trenować, jutro będziemy trenować i w niedzielę poczujemy tą atmosferę, ale rzeczywiście nie widziałem żadnych reklam, nie widziałem żadnego promowania tego finału gdzieś w mediach społecznościowych przez tutaj Turcję, czy tak jak to wypowiedzieliście na billboardach. No zobaczymy, ile będzie kibiców na hali.
Wsparcie z Polski przyjechało, bo przyjechały i rodziny, wiemy, że jeszcze reszta doleci. To jest tak naprawdę chyba dla was najważniejsze.
To prawda, gdzieś jakaś grupa kibiców będzie, mam nadzieję, że ciężko będzie im pewnie halę wypełnić, bo jest chyba z tego co słyszałem duża, ale mam nadzieję, że usłyszymy ich. Jestem pewny, że nasze rodziny, kibice, klub kibica, który też się w jakimś gronie wybiera tutaj, wszyscy polscy zwolennicy naszego klubu będą głośno na hali, będą nas kibicować i mam nadzieję, że będzie fajna atmosfera.
Doszliście do siebie po tych wyczerpujących finałach? Jak jest?
<clears throat> Tak. Odpoczęliśmy, tak naprawdę dostaliśmy jeden dzień wolnego, poniedziałek i dopiero we wtorek po południu zaczęliśmy też trenować. Też trener Mendes mądrze podszedł do tego, zrobił delikatny trening, żeby też nie przesadzić, bo jednak dużo nas te play-offy, finały kosztowały zdrowia fizycznego i psychicznego, <clears throat> także od środy powiedzmy trenujemy już na normalnym cyklu, normalnych treningach, tak jak to powinno wyglądać. Wygląda to dobrze i mam nadzieję, że będzie to wyglądało tak samo dobrze jak w finałach ligi, tak samo dobrze w niedzielę.
Już mieliście jakieś odprawy pod kątem treningu?
Nie, jeszcze nie, dopiero dzisiaj chyba mamy pierwszą po treningu wieczornym, także dostaniemy informację, jak grać na przeciwnika i będziemy się starać stosować tą taktykę. Ja bym nie oceniał ich po sezonie ligowym. Wiadomo, że mieli swoje problemy i w przyszłym roku nie będzie ich w Lidze Mistrzów, zajęli czwarte miejsce i na pewno nie jest to dobry wynik i na takie nie liczyli, nie tak chcieli zakończyć Ligę Włoską, nie chcieli obronić tytuł. Ale to są też znakomici siatkarze, którzy grają w przeciwnej drużynie, to jest finał Ligi Mistrzów i tutaj będzie dyspozycja dnia, tutaj będzie jeden dzień decydował o tym, kto przywiezie złoto do swojego kraju. Mam nadzieję, że to będziemy my.
Jak myślisz, będzie głośno na hali? Niestety klub kibica nie wybrał się w zorganizowany Wyjeździe, ale kibice będą.
Zorganizowany mnie, ale mamy przecieki, mamy informacje. Bartek Makoś za pośrednictwem taty nam przekazał, że kibice lecą. Nie jest to jak w tamtym roku zorganizowany wyjazd, jak to miało miejsce, ale mam nadzieję, że na tyle, na ile to będzie możliwe, będzie głośno. Mam nadzieję, że każdy z chłopaków też od nas da tyle, ile może aktualnie, który będzie przebywał w kwadracie dla rezerwowych. Jestem pewny, że dadzą wszystko i może nie jakoś super głośno, nawet nie tak jak w Jastrzębiu na finałach <laughs> ligi, ale sądzę i mam nadzieję, że będzie przyjemnie.
Głośno będzie w Jastrzębiu, bo tam gigantyczna strefa kibica już od 15 się szykuje i pogoda ma im dopisać.
No, mam nadzieję. Słyszałem o tej strefie kibica, mam nadzieję, może ich usłyszymy tutaj. No cóż, życzę miłego oglądania wszystkim, którzy się tam zbiorą. Mam nadzieję, że my wygramy, a wrócimy w poniedziałek, a wy będziecie cały czas na nas tam czekać.